Hej, z tej strony kamkam, a to już drugi odcinek z Hearthstone'a po świętach. Dzisiaj bierzemy na warsztat tego oto pięknego Reno Szamana. Ta jest prosta, gramy z questem, gramy dużo krzyków bojowych i na końcu dreszczołak. Talia jest zrobiona pod nowy dodatek, bo jest Lor'themar Theron, który jest OP, <laughs> jeśli chodzi o dreszczołaka. Bo jak powtórzymy kilka razy, to da się zrobić naprawdę duże statystyki. I tu właśnie macie, prawdopodobnie wkleję jakieś fajne statystyki, które udało się zrobić z kolegą. Poza tym dodany jest też Katun na właśnie jako finisher, bo jednak jak siądzie dreszczołak z Lor'themarem, a Katun będzie na stole, na czystym stole, na talii, to robi dosyć duży rozpiździel. No a poza tym, nawet jak go zagramy z jakimiś małymi statystykami, to dreszczołak to powtarza. A tak to klasyczny szaman na dreszczołaku, jest strażnik, trzęsiciel, ohydziarz, czymś, czym możemy sobie skopiować dreszczołaka na stole, mrukon, żeby to cofnąć. Na wypadek, jakby nam zjedli mrukona, to jest zawsze jeszcze Zola. A tak to jakiś draw, ewentualnie powtórzenie papugą czegoś, Zephrys, bo to jest Renotalia, tak samo tam jest właśnie Reno. Więc takich tańszych kart to też pod spele. Na wypadek, gdyby wyciągnął z ręki dreszczołaka szczur, to jest bankier. Grzybrl i ten krótkopłetw pod tradowanie tradycyjnie. I pod questa jest też kilka stringów z okrzykami bojowymi, żeby szybko zrobić questa. Jest to awanturnik, jest to poszukiwaczka zadań i stronnik zatrzymany. Gdzie jest tutaj? O, wziąona czarodziejka. Myślę, że to tyle. Ta jest bardzo fajna, kontrolna dosyć mocno. I jedynym problemem jest tutaj chyba Secret Mage, a tak to łatwo kontruje się przeciwnika. Także zapraszam Was do oglądania. No to teraz klasycznie zaczynamy. Zostawiamy sobie Zolę. Grzybrl na Paladyna nie jest takim złym pomysłem, zwłaszcza że mamy 3 murloki. Ręka nawet gites. Ten deck ma w sumie dwa win condition, takie główne, w sensie pod dreszczołak oczywiście. Pierwszy to jest wyrabiaczka plus żywiołak, który zadaje obrażenia przy dobieranych kartach. A drugą opcją jest właśnie Lor'themar Theron z Katunem. A tak jeszcze ewentualnie można sobie zostać cały stół dreszczołakami. No jakby nie widzę jakby innego sensu, bo gramy tak naprawdę tak bardzo na tyle kontrolnie, że nawet możemy sobie talię powiększać za takiego Jade Druida nie ma problemu, bo niszczymy spele do wysokich kosztów, więc nie ma tu żadnego problemu. No i Renatel to jest tylko po to, żeby tak naprawdę zmieściły się te wszystkie okrzyki bojowe.
Plusem też jest to, że mieści się ekran i się <laughs> cały nagrał. Nie to co ostatnim razem, to was ogromnie przepraszam. No ale cóż, bywa i tak. O, widzę, że jakieś OTK. To się szykuje dosyć szybko. No, chciałbym na jednym odcinku chociaż pokazać tego Lor'themara, jaki on ma jednak...
Pancerz sprzedam niewielkie zaryzykowania.
To, co się nim da zrobić, to jest... O, znaczy przeciwnik się szybciej podda. O, jest Lor'themar, Teron. Jeszcze jak mamy podwójne krzyki, to na samym starcie już robi dosyć niezłe rzeczy. Myślę, czy... Coina chyba przytrzymam. Chociaż z drugiej strony, no, przytrzymać Lor'themara na okrzyki bojowe, żeby był podwójny, albo tylko zagrać w tempo. W szóstej turze. No zobaczymy. Ale to jest pod smoczki, więc nie jest tak źle. Zola? Może Zola nie. Wtasują więcej tych kart. Może coś da. Tak, zamrożenie. I lecimy, może coś pyknie. Mam trzy krzyki bojowe. Z Zolą będę miał 5, jeśli mi nie traduje. Ojej, no chyba jednak nie uda się. A szkoda. Chociaż w sumie coina mogę użyć, to dosyć szybko powinno to wyjść. No, no, dawaj mi truciznę. No, dobra, tak też mogę być, ale przetrzymam jedną turę.
Najwyższy czas zdetronizować naszego tamtego władcę.
Zobaczymy, co chłop zrobi. Teraz jak mamy plagę Murloków, która jest też fajna pod agro, to polecam użyć mocy specjalnej. Najpierw dostajemy losowego Murloka. Jest większa szansa, że dostaniemy szarżę. Więc ogólnie bardzo dobrze. Ale teraz widzę, że chyba jednak Lor'themar wejdzie z coinem. To bezpieczniejsze jest o wiele.
Dla mistrza taktyki to łatwizna.
Mamy 30 kart w deku, spele to jest mniejsza część, więc teraz będą się działy rzeczy, których można nie zrozumieć. Jak dreszczowa ksiądzie, albo jeszcze jakieś skazani na starani by się przydali, bo zagram sobie ich Izola od razu, bo ich i miotłę.
Czekam na rozkazy.
Oni będą mieć też lepsze statystyki, bo jest Lor'themar zagrany. Które no, mogą się podziać ciekawe rzeczy.
Ale plusem jest to, że ja nie muszę odpowiadać na jego zagrania. No, Reno Jackson 8 na 2. A, no ja bym Zolę już zagrał. Słaba ręka taka, żeby zagrać coś. No ten deck no to ma jedyny problem, że drawu nie ma.
Trudne chwile tylko wzmacniają naszą determinację.
Aczkolwiek z drugiej strony czasami ten draw się po prostu nie przydaje, te karty się palą, jak się to dreszczołach, więc różnie bywa. O, to jest fajna karta. Jeszcze jakbym miał czym to cofnąć, a tak sobie zagrajmy, prowokacja jest, ja się nie mam czym przejmować, mam Reno, mogę sobie go dodać do ręki. A on sobie dobiera przeciążenie. Co jest fajne, bo jak on mi zagra nadzorcę, to będzie lipa trochę.
O życie i nadzieję warto walczyć.
O! Reno Paladyn. A jednak nie. Jednak nie Reno, bo mu wtasowałem. Chłop zapomniał, że zagrałem to.
To cud!
Tak, wiem, wiem. Zapomniał, co zagrałem. To jest uuu, to jest fajne. 4. Zróbmy już pula. Patrząc na to, to ty chcesz odkryć smok. Przedniej karty. A, mogę już specjalną trochę misplay. To jest już Waker. Na swojej turze, jak mnie nie zabije Żybra, a jest na to szansa, to mogę sobie dodać kopię i wytradować mu stół po raz drugi. No i warto było trzymać Zolę, zwłaszcza jak mam tego. Nie, zostaw to, ja cię proszę. Aha, okej. Whatever. No niestety nie mamy.
Cóż za
Ja będę był karty, bo to jest jeden z lepszych planów na tą turę. No to mnie nie obchodzi. Tego zablokuję, żeby nie miał. O! Drugi raz nie będę tego samego blokował. Jestem ciekaw, jak chcę sobie poradzić z takim czymś. No. 10 na 8 to jest potężny strat. Co chodzi? A niestety odkrył sobie smoka. 5, 5 z prowokacją nie brzmi zbyt dobrze. On by tradeował przynajmniej truciznę, to już jest coś. Przydałby się teraz Mutanus.
No ale mogę mu zawsze blokować karty, co też nie jest głupi pomysł. Za jeden się leczy. Przeciąża. No bo jednak, o nie, tym razem. Jak mu to zamrożę, to nic nie. O, Barowa można mu zablokować. Śmiercioskrzydły. Nie chcemy śmiercioskrzydłego.
Prawilne elfy muszą patrzeć na świat za Tracę tu czas.
Nie. Tam teraz by mógł wytradować mu cały stół? Nie mógłby, a to niepotrzebnie to blokowałem. A szkoda. Dobrze, że Barowa zniszczyłem. No ale to co, czy on ginie? Wątpię.
Kostki do żuwania!
Właśnie, właśnie. Tego gnota. No nic. Legendarna karta. Czy ja mam lethal?
Tracę tu czas.
Naprawdę. Uwaga. Nie. Nie mam lethala. Ja nie będę może ryzykował. Poczekamy. Może chłop wytraduje, ale przydałby mi się teraz tak ten chłop za jeden. Mogę to powtórzyć jak krzyk bojowy przecież. Zaraz go po prostu zagram, przeczekam, Katun wchodzi, elo beka z chłopem. Szkoda, że tak szybko. Tak, no, ale chwila. Nie zagrał śmiercioskrzydłego. Więc to może być jedno z mniej rozsądnych zagrań, szczerze mówiąc. Co ty robisz, chłopie? Czego? Okej. Czyli nie zagrał tego. No tego nie zagram, jak nie mam jak. To mu zabiję.
Będziemy bogaci.
O! A, ha, ha, ha. Nie ma tak łatwo. Ale to co? No ja bym to zmienił. Uuu, zmienił albo i nie. Chwila, zróbmy to.
Tracę tu czas.
Face, face, face. 7. Zamieńmy to wszystko. Dokładnie.
Twoje życzenie jest dla mnie sugestią.
O, Murloc. Brońkę potrzebuję mu zniszczyć. Nie ty, nie ty. A. Dobra. Czy Raktusa nie potrzebuję? Zamienię mu dużych stronników. Tak naprawdę Katun może go zabić. Bardzo przyjemne kombo. Tak naprawdę Katun nie potrzebuje Lor'themara Therona, bo go zagramy wcześniej. Dreszczowak i Mutanus się tak kombią. Jeszcze będzie miał większe statystyki. Jeszcze gram takiego Reno Paladyna, no to... No, chłop jest robiony.
Po prostu, bo jak zje się taki 12-12 stronnik i dopiero później Katun, to jest 18 damage'a, podwójne okrzyki bojowe to jest kolejny zjedzony stronnik potencjalny i kolejny damage, co wychodzi już z 30 obrażeń. Co jest bardzo ciekawe. Przedtem tu był Denathrius, ale nerfa dostał i tyle go widzieli. No nie opłaca się tutaj grać Denathriusa. Przedtem się opłacało. Pod heala. Ale teraz to takie mech. Tak dużo mech. No i co ty robisz, kolego? Czy ja cię zabijam? A, bardzo fajnie będzie cię zabić. Nie! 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 Idź sobie, mam pirowybuch. Został mojego Katuna. Okej, wziął mi pirowybuch. No tego by się nikt nie spodziewał, ale ja tu zadam ci jeden damage. Dobra. Ha, albo tutaj. 6, 9, 14. Dobra. Nie, nie zabiłem go. Na jednym HP został. Nie masz się czym healnąć, nie? Nie masz czym się healnąć, to nie ma opcji. O. <laughs> Ej, nie zabijasz mnie. Twój pirowybuch jest słaby. No szkoda, blisko było. Jakbym wcześniej zabił tego chłopka, to by było. Jak wcześniej zabił Duke'a. Oj, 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 oj. Chwila, chwila, kolego. Nie, co ty robisz? Ale wait, ja mam Brana. A, ja mam to.
Poszukajmy zaginionej pary.
No i co, ja ci blokuję. No cóż, bywa i tak. <laughs> Dawaj. Nic ci nie dał śmiercioskrzydły. <laughs> No i mówiłem, dobra talia, dobra talia. Katun siadł. Znaczy, prawie siadł. Także zapraszam was do następnej partii. Okej, gramy na druida. Jako że teraz w mecie jest Jade Druid, to będzie ciekawie pokazać kontrolkę na kontrolkę, tylko że ten deck jest mocniejszy jednak, tak trochę. Jeśli nie siądzie mu w early, jeśli to jest rzeczywiście to, co myślę.
Widzę, że sprowadzasz gości.
Bo tak naprawdę wystarczy, że mi weźmie dreszczołaka Duke'iem, który jest OP, to też mam, to fakt. Aczkolwiek z drugiej strony, zagram tego dreszczołaka już ileś razy, no, może być ciekawe.
Wszystko da się załatać.
Zobaczymy.
Mam nadzieję, że nie będę musiał go bić w pancerz, bo to byłoby irytujące. O, jest przewodnik wycieczki. Mamy coina i dreszczołaka. Na razie go nie zagrywam, bo nie ma jakby sensu żadnego. A, mam 3 jedynki z deko, grabnie i czwartą zagrałem. Mam jeszcze jednego chłopa, co mrozi. I jeszcze zagrałem to. Wow, prawie wszystkie karty za jeden. Jest daleko widzenie. I jest kolejna karta za jeden many. Została mi chyba tylko jedna. Super. Naprawdę. Chłop ma jakimś cudem już 11 pancerza, co jest? Nie, bo ja mu dałem 4, dobra.
Wszystko da się załatać.
Okej. Zastanawiam się, skąd on ma aż tyle. Mamy odpowiedź. W tej chwili chłop... To jest Denatrius. Dobra, zróbmy tak, tak, tak. I spróbujmy dostać draw albo coś. Nie to, co ty robisz, co ty robisz? No nie mam pojęcia.
Załatwię go na cacy.
Miał mi dać kryształ many pusty, nie dał. No to lipa. Tyle było z Zephyrusa, który mi wykierować gierkę. <laughs> Chłop ma dużo kart. No, w następnym odcinku myślę, że będzie druid, chyba że wpadnę na jeszcze lepszy pomysł. Albo zrobię serię z Reno Talii, co byłoby dosyć interesujące.
Możesz na mnie liczyć.
Jak zepsujesz, to kupujesz.
Myślę, że no, mógłbym przeczekać, ale w sumie że co ja robię? Bo ja Motricana muszę użyć, więc jego krzyk bojowy się zmarnuje. A mam monetę. Jakbym dostał teraz tą, co dobiera i tą, co odkrywa spela, to było dobrze, żeby w pełni wykorzystać okrzyki bojowe. Ale też oni są dobrzy, ze względu na to, że... O fuck. <laughs> Nie opłaca się grać stronników, którzy oryginalnie dobierają. 3.
Ja robię szpil, a ty odsiadkę.
Ponieważ
Takie szkolenie! Hej,
jakbyśmy grali z oryginalnym drawem karty, Dreszczołak dobiera karty, które pali w późniejszym okresie, co jest kompletnie bez sensu. A tak, to mi dodaje coina do czasu, aż zrobię questa. Questa się robi szybko, więc daje mi tak naprawdę jednorazowego coina, którego nie chcę powtarzać w żaden sposób. No chyba że mam serio słabe rozdanie. O, teraz na przykład... Ja jeszcze nie. Dobra, trade'uje mi to przynajmniej, to już myślałem. Ale oj, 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 dostaję dużo many. Czy ja ginę?
Możliwe. Ale chłop ma przeciążony kryształ many, co już jest dobre, bo ma tylko...
Wzrost, żywotność, szczęście i wszelkie.
Miał 3 many. A, 4. Jakbym mu to zamroził, zagrał tak, tak, jeszcze to. Dobra, więcej many. Teraz nawet mogę to zagrać, tylko po co? Co to jest? Dlaczego mu to tak szybko poszło?
Droga prowadzi tędy. Pali!
No. O! O, o. Powtórzenie tego byłoby dobrą opcją. Dobra, zagrajmy może tak. 5. To bym przetrzymał. Zagrajmy to. Tak naprawdę... A, znowu straciłem. Dobra, trudno. Mamy Katuna, który... No, mogę najpierw zagrać faktycznie przewodnika wycieczki, tak? No nic, na tej turze gram serce i Katuna, a za dwie tury serce, coin, dreszczowa.
Nikt nie stanie na drodze wężowym władcom!
Tylko problem, jeśli to jest Malygos. Jeśli to nie jest Malygos, to Jade Druid zawsze chętny. Albo to Google to może być zawsze. On sobie dobierze i weźmie. No, super. 4 karty, dobrze. Ale jakbym miał Reno, no nie mam czym skopiować dreszczołaka. Jakbym to wcześniej dostał, to okej. Ale słabe rozdanie, słabe rozdanie. Wow, masz 20 many. Dobra, widzę, że będę się bił na jego pancerz. Ale mam Katuna. Mam Katuna. Więc Katun może wykierować gierkę. To jest... Co? Nie, nie, no to nie jest...
Trzeba nakarmić.
Wow. Dobra. Warto było zobaczyć takie śmieszne combo. Mam nadzieję, że tak wam się spodobał, bo jest dosyć interesujący jako memdek. Taki, który da sobie radę wygrać na 5000 legendzie, ale na legendzie. <laughs> No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Link do Discorda i kodzik do talii będzie tradycyjnie w opisie. A ja się z wami żegnam. Cześć.